Pussy by pussy by association, pussy by pussy by pussy by association. Dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown.
Z Xiaomi jest trochę tak jak z wieloletnim związkiem, darzysz uczuciem, szanujesz, bronisz kiedy trzeba, choć trafiają się sytuacje kryzysowe. Taką sytuacją jest dla mnie cały rok dwa tysiące dwudziesty. Najpierw piekielnie drogie jak na Xiaomi Mi dziesięć, recenzowane przez wielu Note dziewięć S, czy teraz poprawiona wersja dziewięć Pro. I owszem, jest lepiej niż dziewięć S. Tak, da się przyjemnie używać telefon, cena nie jest wygórowana, tylko co z tego, skoro równie dobrze mogłoby go nie być. Ale zacznijmy od samego początku. Zeszły rok był dla Xiaomi niezwykle udany i nie ze względu na tak zwany marketing szeptany, czytaj polecanie go na lewo i prawo. Po prostu co by nie wypuścili, okazywało się świetnym sprzętem. Przykłady? Proszę bardzo. Redmi Note siedem, Mi dziewięć, Mi dziewięć S E, Mi dziewięć T i Mi dziewięć T Pro, świetny Redmi Note osiem T czy równie dobry Redmi Note osiem Pro. No właśnie, Redmi Note osiem Pro. Smartfon recenzowany przeze mnie dosłownie siedem miesięcy temu w swojej kategorii praktycznie bezkonkurencyjny. Telefon, który rozpalił moje oczekiwania na rok dwa tysiące dwudziesty i niestety w tym roku jego następca trochę mnie zawiódł. Pewnie widzieliście już recenzję Note dziewięć S. To po prostu przyzwoity telefon z ewidentnymi plusami, jak i minusami. Note dziewięć Pro to praktycznie ten sam telefon z lekkimi usprawnieniami w postaci modułu N F C, lepszego aparatu głównego oraz trzydziesto zamiast osiemnastowatowego ładowania. Cała reszta w postaci designu, ekranu, wydajności, pojemności ogniwa przeplata się ze sobą w obydwu smartfonach. Konstrukcyjnie urządzenie jest bardzo ładne. Obustronna tafla szkła Gorilla Glass pięć, niestety plastikowe ramki z zaszytym u boku bardzo szybkim i sprawnym czytnikiem linii papilarnych, z symetrycznym oczkiem aparatu na środku z frontu oraz kolejną, choć równie symetryczną wysepką z tyłu. Telefon jest zauważalnie większy, cięższy i mniej wygodny niż poprzednik, co osobiście traktuję jako minus. W dwa tysiące dziesiątym roku na siedmiocalowe urządzenie mówiono tablet, aby w dwa tysiące dwudziestym roku na sześć i siedmiocalowy ekran mówić smartfon. Paranoja. A jak już jesteśmy przy samym ekranie, ten to popularny w swoim segmencie I P S L C D w proporcjach dwadzieścia do dziewięciu z niezłym odwzorowaniem kolorów, dobrymi kątami widzenia, choć mógłby być trochę jaśniejszy, niestety bez dziewięćdziesięciohercowego poziomu odświeżania, co w tym segmencie oferuje już konkurencja chociażby Realme sześć. Rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta pikseli w proporcjach, tak jak mówiłem, dwadzieścia do dziewięciu, co daje nam P P I w granicach trzystu dziewięćdziesięciu pięciu punktów na cal. Moim zdaniem jest ok, do tego w tym segmencie Xiaomi zdążyło nas już przyzwyczaić. Za wydajność smartfona odpowiada ośmionanometrowy Snapdragon siedemset dwadzieścia G i nie zrozumcie mnie źle, ta ośmiordzeniowa jednostka to całkiem wydajne C P U, nie wpływające negatywnie na drenowanie ogniwa. Problem z urządzeniem jest taki, że czasami gubi klatki i zdarza mu się przyciąć animacje w poszczególnych aplikacjach. Jasne, Bartek, przecież to telefon za tysiąc dwieście złotych, to nie flagowiec i ja to doskonale rozumiem. Zgadzam się w stu procentach, tylko że roczny i tańszy Note osiem Pro, uwaga, z Mediatekiem Helio G dziewięćdziesiąt T, aż takich problemów nie miał. W niektórych benchmarkach zeszłoroczny model też wyciąga lepsze wyniki niż tegoroczny. Pierwszy raz to mówię, ale dożyliśmy czasów, w których to lepiej używało mi się Mediateka niż konkurencyjnego Snapdragona. Czekamy na kolejne aktualizacje, bo to lekka plama na honorze producenta. Poza tym Android dziesięć w połączeniu z M I U I jedenaście sprawdza się bardzo dobrze, tak jak powiedziałem, umiejętnie zarządzając baterią. Do kupienia mamy dwie wersje, sześć gigabajtów z sześćdziesięcioma czteroma lub stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami pamięci U F S dwa jeden z dodatkowym miejscem na kartę microSD. Bateria o pojemności aż pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin jest w stanie bez najmniejszych problemów wyciągnąć wyniki na poziomie siedmiu godzin S O T, co po ludzku gwarantuje Wam jeden lub dwa dni pracy bez ładowania. Przy mniej intensywnym użytkowaniu wyciśniecie i więcej. W przeciwieństwie do modelu dziewięć S telefon naładujemy szybką trzydziestowatową ładowarką, a nie osiemnastą. Smartfon nie posiada ładowania indukcyjnego, ale w tej cenie to raczej norma, więc nie traktowałbym tego jako minus urządzenia. Co do aparatów mam mieszane uczucia. Owszem, główny sześćdziesiąt cztery megapikseli w teorii jest lepszy niż czterdzieści osiem w modelu dziewięć S, w praktyce jest bardzo podobnie. Nawet zestawiając go z modelem osiem Pro, zdjęcia są po prostu odczuwalnie jaśniejsze z podobną ilością rejestrowanych detali. Reszta w postaci obiektywów, na przykład ultraszerokiego osiem megapikseli z przysłoną f dwa dwa, makro pięć mega oraz dwa mega odpowiedzialnego za głębię, jest po prostu ok, nic poza tym. Nawiasem mówiąc, bawi mnie trochę sytuacja, że średniopółkowy Redmi Note dziewięć Pro posiada obiektyw makro pięć megapikseli, aby flagowa Mi dziesięć miała dwa megapiksele. Ja to nazywam paradoksem Xiaomi. Telefon w ciągu dnia potrafi strzelić ładne zdjęcia nawet w trybie ultraszerokim, pod warunkiem, że tego światła naprawdę jest sporo. W nocy jest skrajnie dobrze, kiedy robimy zdjęcia obiektywem głównym z włączonym trybem nocnym jest ok, jednak w momencie przejścia na obiektyw ultraszeroki, a już tym bardziej dwukrotnego kropa, jest po prostu źle. Samo wideo rejestrowane jest w maksymalnej rozdzielczości cztery K przy trzydziestu klatkach, Full H D w stu dwudziestu F P S oraz Super Slow Motion siedemset dwadzieścia p przy dziewięciuset sześćdziesięciu klatkach. Zresztą, co ja będę wam mówić, sami zobaczcie. Pojedynczy głośnik mono umiejscowiony z tyłu urządzenia także nie zrobił na mnie większego wrażenia. Ot zwykły, płaski, tłumiony, bezbarwny dźwięk do obejrzenia filmu na Netflixie czy YouTube, ale nie do ambitnego odsłuchu muzyki. Natomiast szanuję za jacka, na słuchawkach telefon sprawuje się trochę lepiej, choć nie jest to poziom znacząco odbiegający od tego, co reprezentuje głośnik. Po prostu przyzwoicie. Okej, ale do czego dążę tym materiałem? Xiaomi robi tych smartfonów po prostu za dużo. Nie jestem w stanie zrozumieć wypuszczania na polski rynek dwóch praktycznie takich samych bliźniaczych smartfonów Różniących się kosmetyką w postaci N F C, poprawionego obiektywu czy ładowania trzydziesto, a nie osiemnastowatowego. Równie dobrze można byłoby wypuścić tylko model Pro. Model dziewięć S w wersji sześćset dwadzieścia osiem jest sprzedawany za tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a dziewięć Pro w wersji również sześćset dwadzieścia osiem był dostępny za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest też wersja sześć sześćdziesiąt cztery za tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zatem różnice cenowe nie są ogromne, a nawet gdyby tak się stało i pojawił się tylko model dziewięć Pro, nadal nie widziałbym jednego znaczącego, sensownego powodu na przesiadkę ze świetnego półrocznego Redmi Note osiem Pro, którego możecie kupić jeszcze taniej. I nie zrozumcie mnie źle, Redmi Note dziewięć Pro to spoko telefon, możesz kupić i być zadowolonym, choć osobiście w cenie tysiąca trzystu złotych zamiast Redmi Note dziewięć Pro wolałbym wziąć Note osiem Pro, a nadwyżkę przeznaczyć na jakieś inne dodatki w postaci Mi Banda cztery lub innych gadżetów z tej stajni, a ich przecież mamy pod dostatkiem. To wszystko z mojej strony. Jeżeli materiał okazał się dla Was choć trochę pomocny, zachęcam o zostawienie łapki pod filmem oraz subskrypcji na kanale. No i na koniec, jak zawsze, pytanie ode mnie do Was, czy nie męczą Was już te wszystkie półroczne premiery? Czy to już nie jest lekka przesada? Czy przesiadka z Note osiem Pro na dziewięć Pro ma jakikolwiek sens? Czy osiem Pro czegokolwiek brakuje względem Note dziewięć Pro? Komentarze są Wasze. Miłego dnia życzę. Pozdrawiam. See ya!
Association, pussy by, pussy by, pussy by association. Dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown. Pussy by, pussy by, pussy by association. Pussy by, pussy by, pussy by association. Pussy by, pussy by, pussy by association. Dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown.